Tak przebiega proces czyszczenia filtra D P F do B M W sto dwadzieścia z dwulitrowym stutrzydziestokonnym silnikiem z dwa tysiące ósmego roku. W procesie czyszczenia filtrów D P F przywracamy im ich pełną skuteczność. Proces ten jest w pełni bezinwazyjny i ekologiczny, bez obawy o uszkodzenie filtra. Jesteśmy największą i najnowocześniejszą pracownią regeneracji filtrów D P F, F A P, S C R i katalizatorów. Oferujemy najkrótsze terminy realizacji oraz dwuletnią gwarancję na usługę czyszczenia filtra. Zapraszamy na naszą stronę internetową w celu umówienia odbioru filtra. Najnowocześniejsza pracownia regeneracji podzespołów samochodowych Bosch Service Pawlik zaprasza do współpracy. Jesteśmy liderem rynku krajowego w regeneracji wtryskiwaczy do silników diesla oraz wtrysków benzynowych. Specjalizujemy się w regeneracji wtryskiwaczy marek Bosch, Delphi, Denso oraz Siemens. W naszej ofercie znajdą Państwo również możliwość regeneracji turbosprężarek do wszystkich marek pojazdów dostępnych na rodzimym rynku. Bosch Service Pawlik jest również największą w kraju pracownią regeneracji i czyszczenia filtrów D P F, F A P i katalizatorów. Czyścimy filtry w najnowszej, bezinwazyjnej i w pełni ekologicznej technologii. Powierzone nam filtry regenerujemy w ciągu jednego dnia, osiągając sto procent ich pierwotnej skuteczności. Nie możemy także zapomnieć o dziale regeneracji pompowtryskiwaczy. Pojazdy w nie wyposażone nadal cieszą się dużą popularnością na naszych drogach. Bosch Service Pawlik to najnowocześniejsza w Polsce pracownia regeneracji podzespołów samochodowych. Zapraszamy do kontaktu telefonicznego lub do odwiedzenia naszych stron internetowych w celu zapoznania się z naszą aktualną ofertą.